To chyba jedna z najbardziej absurdalnych historii minionego roku, o której niewiele kto pamięta. 30-letni Michał z Gdyni potrzebował pomocy w miejskim autobusie. Mężczyzna był niewidomy. Nikt nie zareagował na jego wezwania, dlatego ręką sprawdził, czy ktoś nie siedzi obok. Kobieta, której przypadkiem dotknął, złożyła na niego zawiadomienie na policję. Mężczyznę wczesnym rankiem zabrano na komisariat, a później usłyszał zarzuty. A ludzie twierdzą, że my nie żyjemy w gynocentryzmie? Jak pan zaczepił tę kobietę? Pytano później niewidomego, a ten odpowiedział, że po prostu chciał przejść, no i powiedział: przepraszam, przepraszam. Kobieta natomiast nie zareagowała, bo miała słuchawki w uszach, no i poczuła się skrzywdzona przez niewidomego, który chciał przejść. Co ciekawe, kobieta, która złożyła zawiadomienie na niewidomego, wcale nie chciała nic powiedzieć mediom więcej. Możliwe natomiast, że niewidomy został zabrany na komisariat, bo kobieta pracowała na policji. No i nad ranem trzech kolegów pani na policji pracującej stawiło się u niepełnosprawnego mężczyzny w domu. Policjanci twierdzą natomiast, że działali zgodnie z procedurami. No i co? <laughs> To jest na serio i śmieszne, i straszne.